Natychmiast.
Posłuchaj, wiesz co? Jak on się do niej zachowywał wcześniej i tego nie było, wyzywanie, wyrzucanie z domu, ja wszystko mam. To wyobrażasz sobie teraz, co musi być? Tu lepiej stęknęłaś, tu lepiej wzięłaś. O Boże, znając Denisa? Ale już u mnie pomocy nie ma. Nie ma pomocy. Nie ma prawa do mnie nikt, żeby dostała tak od niego, czy coś się im stało, żeby była w szpitalu. Że szpital do mnie zadzwoni, że musiała coś ja podpisać, matka. Nie. Nie. Uwierz mi, ona wie, jaka jestem. Mam jednego wroga, co 16 lat nie rozmawiam. Jak powiedziałam, nie ma. I ona teraz się tak zalicza do tej osoby. Bo wiesz co, wyzywali tą Magdę, to już wiesz co, nawet ja powiem, babka stara, to już bym wolała chyba z tym ogórkiem robić, niż do całego światu pokazać, jak ciągnie. Boże! Ja sobie tego nie mogę, patrz, ja sobie nie mogę wyobrazić. Ja, matka, widzę, jak patrz, zobacz, jak ja się cała trzęsę, ja nie mogę sobie w ogóle to ja zwymiotowałam, jak to pierwsze, wiadomo, to już tydzień minął, ja troszeczkę też opadło mi, ale no nie. Uwierz mi, że tam i tak dojdzie do katastrofy. Mu grozi odsiadka, on ma sprawy w toku.
Ja się tego obawiam. To znaczy, to jest tak, że Denis ma sprawy w toku i grozi mu tutaj odsiadka, tak? Bo oni cały czas mówią, że się wybierają gdzieś tam do Stanów, także chcą wyjechać z tego, co mówią.
Tak.
No to na pewno będę chciał stąd wyjechać, Stany, bo wiem, że tam zarobię razy 3, razy 5 i tak dalej.
I właśnie na tym samym, na przykład na niebieskiej i tak dalej, tak?
Na przykład na tym, bo ja jestem taki, że gdzie ja nie pojadę, ja wszędzie ja widzę, na czym można zarobić hajs i tak dalej.
To już słyszę, wiesz co, nie wiadomo ile. Miały być helikoptery. Gdzie są helikoptery? Chyba te helikoptery to są te, co musi ciągnąć ona. Sorry, przepraszam, na pewno i hejt się znajdzie, że jak mogę tak mówić o własnej córce. Nie! To są rzeczy, że matka nie będzie... Popierałam. Mnie inne matki nie interesują, że nic z tym nie robią, przymykają oko. Nie ja. Nigdy w życiu nie popierałam kurestwa. W moim domu. Nigdy w życiu. Drzwi mam zamknięte, to 1000 razy powtórzę. Nie mam córki. Bardzo proszę, nie tykać moją rodzinę, nie wysyłać mojej rodzinie, rodzeństwu. Ja mogę to przyjąć na klatę, nie ma sprawy. Jeszcze dużo wytrzymam. Ale nie mojej rodzinie i rodzeństwu.
Rodzeństwo jej dotarło do nich, mimo młodego wieku. Oni chyba jeszcze tak...
Znaczy chcę powiedzieć właśnie, małoletnia ma 5 lat, to
To jeszcze nawet nie, chyba nie bardzo wie.
oczywiście, że ona bardzo kocha Sandrę i codziennie się pyta. W ogóle tak o Sandrę, ona zawsze, ale no ja...
Po prostu powiedziałam, że nie ma Sandry, wyjechała. No nie mogę pięcioletniemu.
Tak.
Tu jest brat 14 lat i tego się obawiam. No bo wiesz, jak to jest w szkołach.
Oczywiście.
Jeszcze w Niemczech, no mają dostęp. Zobacz, mi mówiła to wykup i stracisz pieniążki, a ja dostałam linka, to za darmo wchodzę. Proszę bardzo, te jękanie, to wszystko ja to oglądam. A wiesz, jak są chłopcy.
No tak.
Zacznie się takie podglądywanie kogoś, a wiesz, że karma nie gubi adresu i niech będzie traf.
Tak.
Wiesz co? Oczywiście obydwoje są winni, tak? Ale no większą winę ma on, bo on jest facetem. Po to masz kobietę, żeby chyba ją szanować, bronić, a nie na taki za $25 wystawiać. I on jeszcze mówi, że tak, to moja dziewczyna, ja się nie wstydzę. Normalnie. Jak ja zgadzam się, to tak może być. Jeszcze taki wywiad dzisiaj obejrzałam po drodze. Wczoraj dawał. Ludzie! On mówi o zasadach! On mówi o zasadach! On chyba pomylił rolę, mi się wydaje. Za dużo chyba filmów ogląda. No mi to...
A jak się twoja właśnie rozmowa z Denisem skończyła? Bo powiedziałaś tylko o tej słynnej wiadomości, którą dodaliśmy, że to są opłacani modele, zapewnia przyszłość i co później nastąpiło? Rozmawialiście, głosówki, pisaliście?
Głosówki były. Oczywiście tam w tych głosówkach też powiedziałam, że o tej córce, że życzę ci. Ale nie, to był mój szał.
Okej.
To był mój szał.
A jak on zareagował? Później jeszcze oprócz tej wiadomości o tych modelach, to coś jeszcze ci...
No jestem, mogę tak włączyć szybko, żeby tylko sobie przypomnieć. To jest facet dorosły, osoba publiczna, oczywiście rodzic, no bo też ma dziecko, tak? I proszę bardzo, gdzie on jest, bo mnie zblokował, ale mam te wiadomości, jak dobrze. To proszę bardzo, tą wiadomość on wysłał, wiesz, tą całą wiadomość, że statyści i w ogóle, no i wyjeżdżają i tak dalej. To proszę bardzo, tak zacytuję szybko. Ja wybuchłam, nagrałam się, wulgaryzmy, wszystko, no normalne chyba myślę w tej sytuacji.
Tak, nie wytrzymałaś, nie wytrzymałaś.
No teraz cofam to o tym dziecku, nie życzę, wiadomo. Tak jak powiedziałam, najgorszemu wrogowi nie życzę. To, co ja muszę oglądać i z czym się mierzyć codziennie. A on do mnie tak, proszę bardzo. Osoba publiczna, rodzic, też córki. Ty k***a stara, dupy dajesz na każdym kroku i ty dajesz taki przykład. Cię pusta. Pies cię biedna stara bez ambicji życiowych, ha, ha, ha.